Dzień dobry, cześć i czołem. Spróbujmy, kochani, może to będzie wstęp pierwszy taki filmik z cyklu takich szybkich, krótkich wejść. Może się Witkowi uda. O co chodzi? Liczmy się z tym, że w ponad 99% my będziemy niezrozumiali. Przynajmniej nie teraz. Może, i tu może warto to robić, dzielić się tym, mówić swoje, bo to może będzie odkryte za kilka wieków, za jakiś czas. I wtedy cześć Ania. I wtedy komuś się tam przyda. Ale dlaczego tak mówię? Jeżeli przyjmiemy jakąś jedną prawdę zewnętrzną na chwilę obecną, to chyba każdy to wie, że przez wiele wieków w dziejach ludzkości co jakiś czas pojawiali się tacy świadomi gracze lub całe grupy takich graczy, którzy zawsze mieli jeden wspólny mianownik. Oni wszyscy mówili, ja powiem po swojemu, każdy mówił swoim językiem i w innych czasach, ale clue jest jedno. Którzy mówili to, co my teraz. Podstawa tego przebudzenia. Jeżeli ty, człowieku, uznajesz, że obraz powstały w twoim umyśle jest światem zewnętrznym, to to jest właśnie iluzja postrzegania. Na zewnątrz to jest maja, iluzja, bo to jest obraz powstały w tobie. Dlatego wszyscy powtarzali to samo, co my. Świat jest w tobie, a nie ty w świecie. I teraz, jeżeli przez wieki, a zwłaszcza w grudniu 2012, kiedy skumulowało się, wydawało się, ta inteligencja, powiem, ludzkości w kierunku przebudzenia, wow, oni teraz wszyscy to zrozumieją, Tak się nie okazało, nie? Nadal każdy dłubie w tej iluzji i szuka prawdy w lustrze. Czy jest ten COVID, czy nie ma. Czy zabiją nas te szczepionki, czy nie. A to jest kompletnie wszystko bez znaczenia. I to dzisiaj chciałem powiedzieć. Kochani, liczmy się z tym. Jeżeli my mówimy to, co przed nami mówiły już od wieków, przynajmniej ja wiem od 2,5 tysiąca lat, a pewnie i tak wiem gówno, że świat, który powstaje w naszej głowie, to nie jest świat zewnętrzny. Świat jest w nas. Postrzeganie go jako zewnętrzny jest nieświadomym postrzeganiem, czyli jest iluzją. To jeżeli nikt tego nie kupił przez 2,5 tysiąca lat, nie spodziewajmy się, że ktoś to kupi od nas. Jedyne, co możemy, to róbmy swoje i może to ktoś wykopie znowu po latach i powie: o kurde, jakiś Tylkowski na YouTube 1000 lat temu mówił tam coś takiego. To, co my teraz powtarzamy po takich Osho, Jezusach, starożytnej filozofii, czy co tu wymieniać, czy choćby po Hunie, świat jest taki, jaki myśli, że jest. Miało być krótko, kochani, klub. Jeżeli my mówimy to samo po przebudzeniu, co cała masa innych, co robili to przed nami, po ich przebudzeniu, to spodziewajmy się, że skutek będzie taki sam w tym wypadku, jaki wtedy był w tamtym wypadku, czyli żaden. Komuś się to przyda, ale garsteczce to jest mniej jak kropla w morzu. Warto to robić. Warto. Ale nie spodziewajmy się za wiele. No i tyle. Naprawdę. Nikt tego nie kupił w 2012. No to już chyba ile można się budzić, nie? Czas się w końcu obudzić. Kto się miał obudzić, to się obudził. Miało być krótko. Do następnego.